Dzień dobry, kochani, witajcie w nowym vlogu. Mamy niedzielkę. Tak, tak. Schatz, kannst du Musik aufmachen? Dzień dobry, moje aniołki kochane. Co tam u was, jak tam u was? Ja robię śniadanko nam i potem lecimy na siłownię. Dlatego się biorę. Biorę się, biorę się. Biorę się za śniadanko, słuchajcie. Dziś będą nasze e, jogurcik z musli. Schatz, willst du äh, Kirsche? Ich würde gerne die...
Aber Schatz, soll ja andere Bild von hinten.
Ja? Okej. No i robimy właśnie ten śniadanko. Ja, y, Gregor chce ten z czereśnią. <clears throat> To są te greckie jogurciki. A my wczoraj kupiliśmy we Francji. Schatz, wie heißt diese Geschäft, wo wir waren letztes Mal gekauft?
Leclerc.
Leclerc. O, habe ich richtig gesagt. Leclerc. I ja sobie wezmę chyba z karmelem, a jemu dam z wiśnią. Bo mnie też to... O, ja mam z karmelem dzisiaj. No, są takie malutkie jogurciki. I do tego wkroję mu banana, a ja sobie wezmę borówki mam i truskawki mam. A on chce bananka. Także niech ma bananka, nie? Tak. Tak, tak, tak. Ej, w ogóle mamy teraz taką fazę, nie? Gregor ma aplikację, bo ja mówię, ej, chodź, musimy zrobić nowe intro dla, do YouTube'a. No i weszliśmy w taką aplikację, gdzie mogę sobie intra porobić i tam również były takie różne, e, wiecie, photoshopy. Kuźwa, jak ja wam coś pokażę, nie? Patrzcie, co mi Gregor zrobił. Ja mówię, pokaż mi to, będę miała motywację na siłowni dzisiaj. Patrzcie to. To jestem ja, nie? To jestem ja. <laughs> Czajcie bazę. Czajcie tą bazę. Ja pierdziule. Ale patrzcie tu, jak ładnie z bajki wyglądam. Mi się to bardzo podoba. I to, no to jest prześliczne. Jaki aniołek. No i wysłałam ten, i Dominika też mówi, ja też chcę, ja też chcę. Potem moja mama, ja też chcę, ja też chcę, niech mi Gregor tak zrobi. <laughs> Teraz Gregor robi biedne zdjęcia wszystkim, a ja robię śniadanko. No, ale będę mieć motywację dzisiaj, słuchajcie. Nie ma to tamto, będę mieć motywację na siłowni dzisiaj. Ale super, świetne, naprawdę świetne. Ta, ta z tym, z tym, z tym, jak to się nazywa?
Te pierwsze zdjęcie z tą figurą. Ho, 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 ho. To jest jazz, to jest jazz, słuchajcie. No, także tak. Klo, klo,
Leclerc.
Luklo, przepraszam, Luklo, Luklo. Die sind besser von uns, Schatz.
Wie?
Die, was wir, was du jetzt kriegst, ist besser.
Wie?
Probier mal. No, tu będzie mieć Gregorek. No, wstaliśmy. Ja się czuję już troszkę lepiej, bo to dzisiaj już trzeci dzień mojego okresu. Wstaliśmy. Wstaliśmy do dziewiątej. Oglądaliśmy wczoraj ten film. Chłopak w pasiastej koszuli. Masakra. Obejrzyjcie sobie. Polecam wam. No i powiem wam, no trochę mnie też tak wzięło, wiecie, na myśli różne. No ale dobra. Film jak to film, niestety, no tak to było. Żeśmy byli tacy trochę, wiecie, no na pewno nas to ruszyło, nie? Na pewno. Dobra, ja mam tutaj truskaweczki, to ja sobie truskaweczki wkroję. Wkroję i wam pokażę. Gotowe. To jest Gregora, a to jest moje. Czekajcie, bo mi ta kamera... O, to jest moje. A to Gregor. No, także śniadanko gotowe. Yy, idziemy jeść i potem ubieramy się, ogarniamy się i na siłkę lecimy. I później dalszy ciąg i dalszy program tego dnia. Jedziemy, jedziemy, słuchajcie, ja jest gotowo, <laughs> ja jest gotowo. Ja jadę ćwiczyć, dziewczyny, już za was się wyśmieję, nie? Patrzę, jaki odresik fajny, myszka Miki i ciul. A jo? Jo jada z myszką Miki na ćwiczenia, myszka Miki zawsze mit mir zusammen.
Was?
Myszka Miki i ma mit mir zusammen. No, także jedziemy, mamy dobre nastawienie, mamy siłę, mamy moc. Jedziemy ćwiczyć, kochani. Także i patrzcie, jakie mamy piękne. Glückshormone, Glücksgefühle. Do później, papa.
Hello.
Hello, hello.
<laughs> Jesteśmy po...
<laughs>
<laughs> Jesteśmy po... Bo ej, dobrze wyglądam. Bardzo dobrze wyglądam. Bardzo dobrze wyglądam. Coś gut aus.
Ja.
Coś gut aus. <laughs> Trochę gorzej z nogami, <laughs> ale jest okej. No, będzie, będzie na pewno ten muskelkata jak ciul. Yy, wiecie, zakwasy to wszystko to jest normalne, ale powiem wam, że czterdzieści minut dzisiaj daliśmy czadu i mieliśmy cardio, bo to trzeba pomału, wiecie, schodkami, to nie można od razu wszystkiego. Pełno maszyn i wszystkiego tam jest i, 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 i wiadomo, możemy sobie robić co chcemy, ale my właśnie na początku cardio, nie? Żeby spalać tłuszczyk. Das ist wichtig. Kannst du mir geben? Ich ziehe die an.
Na, hast du die andere schon so.
Ja, to. No, ale ten, ale daliśmy sobie, no trochę daliśmy czadu. Wiem, że na pewno będę miała bóle y, ud, no bo najbardziej uda będą cierpieć i łydki. Żeśmy szli na schodach, wiecie, na, na górkę, pod górkę, o. Ja byłam dzisiaj na siódemce, a Gregor był na piętnastce ostatnią dwie minuty, a ja byłam na ósemce ostatnią minutę chyba, czy dwie. Ale wiecie, pomału, pomału, ym, bo potem najgorsze było, jak się ta maszyna zatrzymała. Jaki zawrót głowy, nie? A ja tak, nie umiem chodzić, nie umiem chodzić, pomóż mi, mi, mi się w głowie kręci, mi się w głowie kręci. <laughs> Także dwie minuty musieliśmy jeszcze pomalutku chodzić, bo ta maszyna się tak ustawia, że później chodzi się pomału. I ja tak, znowu mi się w głowie kręci, znowu mi się w głowie kręci. Potem poszliśmy na rowerek. No, ale było fajnie, mi się podoba, ja jestem zadowolona, naprawdę. A co mi tam? Mi się wydaje, że jeszcze parę razy i będzie good, będzie dobrze. Wszystko będzie super. No dobra, teraz jedziemy po mój samochód, słuchajcie. Trzeba odebrać moją pysię mysię. E, moje autko trzeba przywieźć z powrotem. Także odezwę się później, kochani. Do potem. Pa, pa. Jesteśmy w domku. Ja idę, słuchajcie, szybko pranie wywiesić, bo przed pojazdem na ten, na siłownię wstawiałam pranie, wiecie? Na jutro też do pracy ciuchy i tak dalej. Także idę zaraz poskładać pranko. <clears throat> No i tak, Gregor się bierze za gotowanie. Jedziemy jeść jajka. <laughs> Będzie dzisiaj na, na ten sałatka i omlet. Także takie to będzie dziś jedzonko. A ja właśnie pranie sobie poskładam szybciutko, bo mi się wyprało i musi mi wyschnąć na jutro do pracy. To jest bardzo, bardzo ważne. Tak, kochani. Tak, tak, tak. Także super. Proszę bardzo, obowiązki, dalsza część. Dalsza część, proszę bardzo, proszę bardzo.
Jemy, kochani, jemy.
Will man das sofort üben.
Mam jajco, kawałek kiełbaski i ogóreczek.
Und äh, wie lief das ab?
Pyszne. Gregor zrobił przed chwileczką jajeczniczkę.
Was hat er mit besprochen? War nicht mit dem Raum, aber Ihr Vater natürlich was wissen.
Mm, smakuje mega, ale co smakuje najlepiej? Ogórki od jego taty.
Da?
No teściu takie ogórki walną.
Als Journalist hätte man ihn nie reingelassen.
Chrupkie,
Wissen Sie auch, welcher Beamte damals dabei war?
twarde i tak dobrze czuć tam ocet i przyprawy, że jestem...
Name ist
A mi mało kto potrafi dobre ogórki zrobić. Mało kto. Bo ja mam wymagania. <laughs> Czekajcie, bo pamięć mi się kończy. Okej.
Diese Wache hat so einige Veränderungen erlebt in den letzten Jahren.
fünfzehn Minuten habe ich gespart. <laughs> Naprawdę pyszne.
Aber Terrence Cole, du warst immer eine unserer Konstanten. Du warst das Dach über unserem Kopf, wenn wir uns nicht sonharten.
I oglądamy serial. Tytuł
Auch dann, wenn wir ein Journalist klein mussten.
Tęsknię za tobą. Also ich vermisse dich po niemiecku. Nie wiem, czy po angielsku jest, czy nie, ale ostatnio go włączyliśmy i to jest mini serial.
Du hast immer das Team zusammengehalten, warst immer da. Du hast an einem der wichtigsten Teile deines Lebens Tag und Nacht gesessen, damit Kriechstein Gerechtigkeit erfährt.
Tam chyba są tylko trzy cztery odcinki, ale zobaczymy, co tam się stanie.
Und dafür werden wir dir ewig dankbar sein.
Na razie chyba jesteśmy na zweite, zweite Folge?
Auf Terry Cole, Leute!
Nie, na drugim jesteśmy. Także no. To my jemy. Smacznego wam i nam również. I e, później się odezwę.
Weißt du,
Ich um sechs, sechs Uhr fünf, ja, muss ich schon losfahren.
Gehst weg.
Ich stehe vier Uhr fünfzig. Dobry wieczór, kochani. Przychodzę się żegnać tak naprawdę. Kurczę, blade. Czas nam zleciał. Patrzcie, jak ja mam syfka cały czas. Już dam sobie cynk salbę i nic. Ej, robiliśmy sobie właśnie jaja z Gregorem i żeśmy zrobili ten w aplikacji Cindy e, zdjęcia i e, jako, jako parę i też ją jako sama, nie wiecie, <laughs> w tej figurze i w ogóle w tych piersiach i w lateksie i tam wiecie, różne są te, z tej aplik- ta aplikacja to mi dzisiaj cały dzień zażarła, die hat unsere Tag, ganze Tag gefressen.
Mhm.
Ganze Tag hat sie gefressen. Ej. Ale takie piękne zdjęcia, słuchajcie. Niektóre wychodzą z bajek, z baśni. Wiadomo, dla jaj też tam można sobie porobić, że zmiana figury i w ogóle, ale też przerabia się właśnie jako na takie z bajki, baśni. No piękne, piękne te zdjęcia. Ustawiłam sobie na WhatsAppa i ten, i mówię piękne, piękne, naprawdę przepiękne można zrobić y, sprawy. Ale intro nicht gemacht. Mm.
Mama morgen.
Tak. No. No i co? I mamy wieczór, słuchajcie, i co? I trzeba iść spać, nie? Idziemy się właśnie kąpać, mamy już ósma dwadzieścia. Idziemy się oboje teraz wykąpać, yy, naszykować ciuchy na, do pracy na rano. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Naszykować ciuszki na rano do pracy. No i rano, piąta, Edytka wstaje. Nie piąta, ja wstaję, słuchajcie, o... Guck mal, Schatz. Wie eine Fledermaus. <laughs> Nie topesz!
Mhm.
Uuu. Ten budzik nastawię na czwartą pięćdziesiąt. I lecę. Masakra. Nie ma odpoczynku ani jednego dnia. Ciągle coś. Jestem, powiem wam, zmęczona już, wiecie? No ale cóż, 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 cóż. Nic pan nie zrobisz. Wejdę szybciutko tylko na komentarze, czy tam się coś dzieje. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Nie byłam dzisiaj cały dzień. Mam pytanko, czy warto czekać na prawdziwą miłość, skoro poprzednie nie wyszły? Oczywiście, że tak! Nigdy, ale to nigdy nie można poddawać się tylko przez to, że się trafiło na nieodpowiednie osoby. To po prostu nie były te osoby. Nawet nie dyskutujmy. Obojętnie kto, nie ma nawet co na ten temat się wypowiadać. Nie możesz się dać, yy, że tak powiem, zakopać pod ziemię i zrezygnować z miłości albo zrezygnować z kogoś, kto przyjdzie w swoim czasie. I uwierz mi, że poznasz... Słuchaj, nie możesz przez takich ciuli, albo jakichś debili, albo jakichś toksyków, albo cholera wie kogo, yy, myśleć, że już nigdy nikogo nie poznasz, albo że będziesz nieszczęśliwa. To jest najgorsze, co możesz zrobić. Właśnie, że powinnaś przepłakać, przepracować. Oczywiście, że tak, bo to trwa. I to nie mało, ja nie mówię, że tydzień, dwa. Ale naprawdę po roku, dziewczyny, odpuszczamy sobie tych ciuli wszystkich. Bierzemy się w garść i pracujemy nad sobą. Nad sobą samą. Jesteśmy szczęśliwe ze sobą samą. Musimy być uzupełnione, musimy być szczęśliwe, ale czuć to szczęście. Nie udawać, nie mówić, że jestem szczęśliwa, tylko naprawdę to czuć. Doceniać to, że mam siebie, mam swoje mieszkanie, mam swoje kotki, nie wiem, czy pieska, mam dobrą pracę, mam znajomych, mam przyjaciół, mam rodzinę. Nie myśleć o facecie. Nie. I jak jesteście wtedy ze sobą same spełnione, szczęśliwe i macie swoje życie w rękach, zobaczycie, że się wydarzą normalnie różne rzeczy. I ja też tak myślałam. Boże, to było największym błędem. Ja myślałam przez pół roku, przez osiem miesięcy. Nikogo już nie poznam. Moje życie to już w ogóle jest ruina. A na początku po rozstaniu to słuchajcie, ja już leżałam na podłodze i twierdziłam, że to już jest moje życie, to już nie ma sensu. A to było najgorsze, co mogłam myśleć. Teraz moje życie ma sens. Teraz moje życie ma sens, gdzie ja odzyskałam samą siebie, gdzie czuję się sama ze sobą spełniona, szczęśliwa. W ogóle nie boję się na przykład y, iść naprzód, załatwiać nowych spraw, czekać na to, co mnie czeka, na nowe coś, na coś nowe, obojętnie co. Ja zmieniłam pracę. Ja mieszkam w obcym kraju, y, do którego przyszłam tylko przez mojego eksa. Ja nigdy w życiu bym nie przyszła do Francji.
Wiecie, jakie to było dla mnie okropne? Ja nawet nie rozmawiam po francusku. Ja pracuję w Niemczech, mieszkam tu, w jednym pokoiczku. Wiecie, co ja miałam za myśli i co ja miałam za podejście do życia? To jest okropne. Ja teraz się nie chcę rozgadywać, bo ten vlog byłby za długi, ale ja wam powiem, że najgorszym błędem jest myśleć, że jeżeli inne związki, inni faceci byli niedobrzy i nam coś nie wychodziło, to y, już nigdy nam nie wyjdzie. Nie, to tylko i wyłącznie odzwierciedla to, jakie wy jesteście dla siebie w środku. I to, jak wy siebie szanujecie i na ile się kochacie. Bo jeżeli się nie szanujecie i nie kochacie, to uzależniacie się i biegacie za kimś. I to jest najgorsze, co może być. Nie można w ten sposób myśleć. Wyjdziecie naprzód, robicie wszystko, co jest dla was. Musicie swoją psychikę zbudować na nowo. Musicie być silne, odważne, pewne siebie. Nie bać się ludzi, ale tak naprawdę kochać siebie wewnątrz i czuć tą pewność siebie. I zobaczycie, co się wydarzy. Nigdy w życiu byście... Wtedy to wam w ogóle po pierwsze nikt nie będzie potrzebny. Ja miałam ostatnie trzy miesiące okresu, gdzie miałam wyrąbane, ja w ogóle nie chciałam o nikim myśleć, słuchać, mi było tak dobrze samej, że ja powiedziałam, mi jest tak idealnie. Perfekt, po prostu perfekte życie było. Aż w końcu nagle, naprawdę nagle, poszłam na spotkanie, jak, jak i inne, miałam tych randek z siedemnaście szesnaście może od rozstania i potem przyjechał Gregor. I tak nam pykło od razu, że to tak się jakoś nam, roz, wiecie, rozwinęło. I jest super, wszystko jest dobrze, ale mimo tego nie możecie zapominać o swojej wartości i nie możecie zapominać o tym, jakim człowiekiem jesteście i ile zyskałyście i ile y, dałyście rady pokonać. To waszą wartość buduje. Ile wyście już w życiu przeszły i nie możecie się poddawać przez jakiś tam ciuli z przeszłości, yy, chuj jednych, co nas wykorzystali, czy nie wiadomo co zrobili. W ogóle nie ma takiej opcji. Nie, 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 zapomnij. Wręcz przeciwnie, budujesz siebie, pracujesz nad sobą, idziesz do pracy, yy, przy, z przyjaciółmi się spotykasz, wychodzisz, wychodzisz, dużo wychodzisz, latasz, biegasz wszędzie, gdzie tylko chcesz, weekendy spędzasz, jedziesz sobie, kurde, na, nie wiem, z koleżankami, czy gdzieś tam na jakieś spa, umówcie się. Po pracy, gdzie tam chcesz, na co masz ochotę, na zakupy. Patrz na siebie, na siebie i zobaczysz, co się stanie. Zbuduj siebie na nowo. Pewność siebie, miłość do siebie, wewnętrzne dziecko i tak dalej. Musicie siebie szanować, kochać, przepracowywać jakieś tam traumy z dzieciństwa. Okej, to wszystko wiemy. To jest bardzo ważne, niestety, naprawdę. Ja długo nad tym pracowałam, bo to było jakieś cztery lata, trzy lata. Ale nie myśleć w ten sposób, że już nigdy prawdziwa miłość nie przyjdzie. No co ty? Ja też tak nie myślę i będzie ta osoba, która na mnie zasługuje, która na mnie zasługuje.
I to trzeba też sobie, słuchajcie, wpoić w głowę. Nie latać za kimś, bo Jezu, zakochana, nie. To ten ktoś ma na was zasługiwać. Nie oddajecie się. Nie dajecie się za byle co. Ma was ktoś szanować, respektować, kochać i ma to pokazywać czynami. Nie patrzcie na żadne głupie teksty. Mówię wam z góry. Gadka to jest jedno. Nie słuchać, patrzeć, obserwować. Tylko i wyłącznie czyny mają y, prawo bycia. E, no jak na pierwsze łamanie języka dał chłopak radę. A jo, Gregorek kann gut polnisch, tak?
Tak.
Tak, moi kochanie? Tak, no.
Tak.
Gregor się uczy bardzo dobrze, słuchajcie, już bardzo dużo nauczył. Bardzo dużo się nauczył, słuchajcie. A, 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 Grzegorz bardzo sympatyczny gość, radzi sobie po polsku. Jesteście niemożliwi, wąż brzmi w trzcinie. <laughs> Wąż ja. No. Pozdrawiam serdecznie, ale fajnie Gregor mówi po polsku. Ja teraz zrobiłam paznokcie biały akryl i wtarłam perłowy pyłek. No super. Widzisz, ja też jeszcze mam. Jeszcze mam. Eee, kochana, kocham, kocham, kocham. Kocham wasz duet. <laughs> Jesteśmy najlepsi, kochani. Jesteśmy najlepsi. O, sweet, jesteście sweet. <laughs> Tak?
Tak.
Tak, najlepsi, najwspanialsi, najsilniejsi, najmądrzejsi. No i już mnie kradnie. <laughs> Już mnie kradnie, papa. I się żegnamy. No. Alles locker.
Oh.
Jestem z powrotem.
Oh, äh, was morgen, Schatz?
A, hello. Was?
Morgen früh.
On mi już mówi, jutro będziesz miała takie zakwasy. Ja, ja mam ruchy, chłopie, mnie nic nie boli.
No.
On mi mówi, że jutro będę miała takie zakwasy, że hej, hej, no ale to jest prawda.
Ja, jo.
To jest prawda, będą zakwasy.
Du ist immer noch am Kleiderplatz.
Kleo szleft. Kleo śpi na tym, na automacie, Gregor mówi do prania. Ojejku, dobra, kochani, słuchajcie, ja się będę żegnać. I proszę was, pomyślcie nad tym, co powiedziałam, ale wiecie, tu nie chodzi o to, ja nie jestem psycholog, żeby tutaj komuś coś mówić. Ja wam tylko mówię, jak ja do tego wszystkiego podchodziłam i mi naprawdę było bardzo ciężko. Mało kto to wszystko wie. Ja wiecie, o moim rozstaniu ja tu nic nie mówiłam. Ja tylko powiedziałam, my się rozstaliśmy, dziękuję, do widzenia. I to, co przeszłam w ogóle, to mm, książki pisać, więc tak naprawdę nie ma też y, tutaj co, y, jak to się mówi, nad tym się rozchodzić. Y, tak, dziewczyny. Moje rozstanie nie było wcale łatwe i proste. I nie należało do przyjemnych. Um, I wiecie, ja tutaj nie mówiłam nic na YouTubie. Ja mówiłam, rozstaliśmy się i to jest tyle, nie? I to tak zostanie, ale no i powiem wam, że um, Miałabym co opowiadać, naprawdę miałabym co opowiadać i nie byłoby to na pewno nic przyjemnego i fajnego. Ale tu nie o to chodzi. Tu nie o to chodzi, żeby na tym się skupiać. Było co było, człowiek zrobił swoje, yy, co mógł najlepiej. Ja jestem w ogóle takim człowiekiem, że wiecie, ja tam nie żałuję, ja oddam siebie zawsze w takim bardzo dobrym wydaniu i ja nie mam przynajmniej czego żałować. Wiecie, o co chodzi. E, wiecie, już mamy swoje lata i wy też. I wy sobie też poradzicie i dacie radę. Tylko zacznijcie od siebie i nie możecie się poddawać, że nie, nikt nie przyjdzie. Przyjdzie. A poza tym nawet jak nie przyjdzie, no to, no to będziesz sama całe życie, ale będziesz miała zajebiste życie. Bez stresu, bez toksycznych relacji. Po co? Pomyśl sobie jedno. Lepiej być samemu szczęśliwym całe życie. Ja sobie tak powtarzałam. Czy być byle z kim, ale byle być. Pomyśl o tym. Tak? Tak, no. Kochani, ja kończę. Uciekam. Idę, bo Gregor już się wykąpał. Teraz idę jo. I idziemy spać, bo jutro trzeba wstać do pracy. O Jezus. Kochani, widzimy się jutro w nowym vlogu. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że mogłam wesprzeć, że mogłam dać otuchy. Jeśli nie, możemy dalej prowadzić jakieś tematy. Piszcie w komentarzach. I co? Widzimy się jutro. Buziaczki dla Was, kochani. Do następnego. Dzięki, że byliście. Pa!